Cześć! W sobotę 18 maja w Warszawie odbyła się 21. Noc Muzeów. W tym wydarzeniu nie po raz pierwszy wziął też udział warszawski transport publiczny, który nie tylko uruchomił specjalne linie, ale i przygotował kilka atrakcji. I o tych atrakcjach opowiem Wam w tym filmie. Zapraszam do oglądania. Wszystko rozpoczęło się od dwóch parad zabytkowych autobusów i tramwajów, które stały się już niejaką tradycją. Trasa parady autobusów rozpoczęła i zakończyła się przy zajezdni Stalowa na Pradze Północ, która po zakończeniu parady została otwarta dla zwiedzających. W paradzie wzięły udział takie autobusy jak m.in. Jelcz 272 Mex, Jelcz 043, czyli Ogórki, Jelcz Per 110, także Ikarusy czy Autosany. Tramwaje wyruszyły natomiast z pętli przy Alei Zielenieckiej i trasę zakończyły przy zajezdni Praga, która również została otwarta dla zwiedzających. W paradzie możemy zobaczyć m.in. tramwaje typu K, tramwaje typu N czy Konstal 13N.
Niektóre autobusy z parady po jej zakończeniu pojechały jako linia specjalna A, której trasa połączyła zajezdnię Praga z zajezdnią Stalowa. Dotarliśmy do zajezdni autobusowej R4 Stalowa, na terenie której mogliśmy zobaczyć stare autobusy i jak wygląda warsztat. Atmosfera na zajezdni była bardzo miła, grała muzyka, było też wielu pracowników zajezdni, którzy chętnie odpowiadali na pytania. Jednym z ciekawszych modeli jest francuska Somua z 1932 roku. Autobus został sprowadzony z Holandii. Autobusy tej marki kursowały po Warszawie z 1928 roku do końca lat 40. Niestety żadna warszawska Somua nie została zachowana. A w tym roku zajezdnia Stalowa obchodzi swoje 40-lecie. Również ciekawym autobusem jest Jelcz 043 Cabrio, który został zrobiony na podstawie międzymiastowego Jelcza 043 na potrzeby turystyki. Właśnie odjeżdża autobus linii A, którym dojechaliśmy do zajezdni Praga, gdzie już trwa festiwal tramwajów. Na terenie zajezdni Praga mogliśmy również zobaczyć zabytkowe tramwaje, a o godzinie 20 rozpoczął się koncert. Teraz możemy zobaczyć bardzo ciekawy tramwaj. Jest to Konstal 105N numer taborowy 1006 zajezdni Wola, w którym zostały zamontowane stoliki i na przykład w Dniu Literatury kursował on na linii K i była w nim biblioteka, a kilka lat temu podczas finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w tramwaju było pianino.
A za chwilę będziecie mogli zobaczyć, jak zajezdnia wygląda w środku. W tym roku zajezdnia Praga obchodzi swoje stulecie i z okazji tego każdy mógł się poczęstować kawałkiem tortu. PKP również zaangażowało się w Noc Muzeów. Z okazji tego z Warszawy Głównej co godzinę do Warszawy Zachodniej kursował piętrowy pociąg Kolei Mazowieckich, ale największą uwagę przyciągał pociąg EN71-001, tak zwany Dziadek, który o godzinie 18:30 z Krakowa przybył na Warszawę Główną i co godzinę kursował do Warszawy Zachodniej, a o godzinie 23 z powrotem wyruszył do stolicy Małopolski. Oczywiście wszystkie przyjazdy odbywały się z pasażerami. EN71 to de facto ulepszone i zmodernizowane EN57. Jednak największą różnicą, które różni te pociągi, jest to, że do EN71 został dodany czwarty człon. Konkretnie ten pociąg został wyprodukowany w 1976 roku i należy do małopolskich zakładów przewoźnika Polregio, na co dzień obsługując trasy w województwie małopolskim, takie jak Kraków-Zakopane, Kalwaria Zebrzydowska-Żywiec czy Kraków-Bielsko-Biała. Podczas postoju obu pociągów na stacji Warszawa Główna można było wejść do ich kabin i zrobić zdjęcie pamiątkowe. Oprócz parad czy otwartych zajezdni, już jak co roku ZTM uruchomił kilka specjalnych linii, wspomnianą wcześniej linię A oraz linię tramwajową M, które były obsługiwane taborem zabytkowym. Oprócz tego zostały uruchomione inne linie obsługiwane taborem współczesnym. Były to linie autobusowe odjeżdżające z przystanku przy ulicy Emilii Plater, dowożące do różnych obiektów otwartych w Noc Muzeów.
Ruszyliśmy z Warszawy Głównej do Warszawy Zachodniej.
Jest ogólnie jedno, kolega potwierdzi, bo my razem cały czas jedziemy. Ja się tak cieszę, że jest frekwencja, że tyle się dzieje, ale jedyny minus jest taki, że nawet nie nadążam nagrywać zdjęć dla siebie. A najgorzej wiesz, gdzie żałuję? W Krakowie.
Za chwilę dziadek ruszy w drogę powrotną na Warszawę Główną i to już są wszystkie atrakcje związane z transportem publicznym przygotowane w Warszawie. W tym filmie to już wszystko. Cześć!
Pociąg